Już prawie zaczyna się sezon, coraz więcej gorących tematów do omówienia, więc zaczynamy, bo w tym odcinku musimy porozmawiać o słabej Barcelonie i przypomnieć sobie kilka komentarzy, które odnośnie tego meczu jej kibice albo przeciwnicy zamieścili w internecie. To są naprawdę fajne perełki. Druga sprawa to boski Ibra, czyli no transfer gościa, który w pierwszym meczu daje Manchesterowi bramkę na miarę tytułu. Trzecia sprawa to kwestia obiektywizmu. Porozmawiamy sobie o tym, bo w sieci pojawiło się kilka fajnych komentarzy. One pojawiają się stale, ale stwierdziłem, że pora sobie kilka rzeczy wyjaśnić, więc zaczynamy. Barcelona dostaje potężny wpierdziel w sparingu z Liverpoolem cztery do zera, to jest naprawdę deklasacja. O ile wiadomo, jest to mecz przygotowawczy, to mimo wszystko po pierwsze, był to mecz już jeden z ostatnich w presezonie. Druga sprawa, Liverpool również wchodzi do sezonu, więc jakby nie patrzeć, sytuacja klubów dość porównywalna. I kolejna kwestia to to, co działo się dookoła tego meczu. Może popatrzmy na kilka ciekawych komentarzy, bo naprawdę warto mieć je na uwadze i żadnego nie przegapić. Gdyby wam Messiego, Neymara, Iniesty, Rakitic, bez nich Barca jest słaba. Nie macie dobrych piłkarzy na rezerwie poza gwiazdami, bez których Barca by nie istniała. Abym się śmiał, gdyby tak czterech najlepszych graczy doznało kontuzję. Ciekawe, co wtedy Barcelona by zrobiła, chyba by beczała ze strachu. To odnośnie tego, że Barcelona bez kluczowych graczy nie istniała w sparingu z Liverpoolem. Ciekaw jestem jakiegokolwiek klubu, gdzie czterech kluczowych graczy doznaje kontuzji, czy on nadal walczyłby o najwyższe cele, czy to w swojej lidze, czy w Europie. Myślę, że minimalna ilość muszczuków w głowie pozwala sądzić, że nie. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale gdyby Barca grała podstawą, to by ich rozjechała. <laughs> I ten płacz ze śmiechu na koniec. Czyli komentarz zupełnie przeciwstawny, no bo przecież wiadomo, jeżeli Barcelona dostaje bitch slapa cztery zero od Liverpoolu, to tylko dlatego, że nie zagrały turbogwiazdy, a z nimi w składzie byłoby zupełnie inaczej i każdy to wie, że to cztery zero byłoby w drugą stronę, więc nie cieszcie się, bo te łzy ze śmiechu po prostu się pojawiają na ludzkich twarzach. A jakbyście próbowali powiedzieć coś sensownego, jak na przykład towarzyski, nietowarzyski, wstyd dostać cztery zero. No bo przecież wynik poszedł w świat i tak naprawdę rzeczywiście nie ma większego znaczenia. Oczywiście przegrać w towarzyskim to co innego niż w Champions League, ale cztery zero no trochę lipa. Ale pojawiają się szybko obrońcy Barcelony, którzy wyjaśniają kwestię. Niby czemu? Przecież nie ma wielu piłkarzy z podstawowego składu i gra się nie klei, a poza tym to piłkarze są jeszcze na wakacjach. To, że gra się nie klei, to jest ważna sprawa, a trzy, ten skład był tak naprawdę bardzo bliski podstawowego. Podobnym składem na ligę nieraz wychodziła drużyna w zeszłym sezonie.
Więc to są oczywiście turbo głupie wytłumaczenia, podobne do tego, które przedstawiłem wcześniej, nie mające zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością, ale no, coraz częstsze w rzeczywistości internetowej. Ale zobaczmy też na hejterów Barcelony, bo i tu były ciekawe propozycje. Mathieu, Turan, Vidal nie mogą zostać w Barcelonie, ale Enrique to miernota. Nigdy go nie lubiłem, Guardioli może buty czyścić i pewnie nic z tym nie zrobi. Real może sobie dopisać dwunasty Puchar Europy, Barcelona jest za słaba. Wniosek numer jeden. W Europie grają dwie drużyny, Barcelona i Real. Jeżeli Barcelona przegrywa w sparingu cztery zero z Liverpoolem, to wiadomo, że Real yy, musi zdobyć Puchar Europy. Wniosek numer dwa. Sprzedać wszystkich, wypieprzyć Enrique nasz bity pysk za ten sparing. To tak, dałem na rozładowanie emocji. Fajny meczyk. Forma Barcy wakacyjna. Niech zagrają w środku sezonu jakiś meczyk, to zobaczymy. <laughs> Dokładnie loser poolu. Jakbyśmy grali w środku sezonu, to byście nie istnieli. Wy i ten wasz Klopp nadajecie się do kibla i tylko ten fajny meczyk, że luźnie Barcelona se poklepała, przegrała cztery zero, a nawet jak przegrała osiem zero, to o niczym nie świadczy, bo jesteście zerem, a my jesteśmy z Barcelony i w środku sezonu byśmy was zniszczyli. Pokora i respekt na pierwszym miejscu, jak zawsze. Pojawiło się dużo, jak widać, nowych zwolenników Liverpoolu. You never walk alone, you never walk alone. Wydawałoby się, że sentencja bardzo prosta, a jednak można napisać ją z błędem. Taki oto przegląd komentarzy. Dziękuję wszystkim ze stajni Disblastera za podsyłanie propozycji. Jeszcze nie raz zwrócę się do Was z prośbą o to, bo to dużo, bardzo mi pomaga. Parę słów odnośnie tego meczu. Barcelona zagrała na stojąco. Po wcześniejszych sparingach chyba wkradło się spore rozluźnienie, już stwierdzili, że okej, okres przepracowany. Wiadomo też, że forma fizyczna po ostrym okresie pracy nad kondycją musiała się jakoś odbić na zawodnikach, ale naprawdę zbyt statycznie, kilku zawodników naprawdę dużo poniżej oczekiwań. No ale zobaczymy. Już niedługo Superpuchar Hiszpanii i wtedy zobaczymy, na co naprawdę stać Barcelonę i czy te wszystkie głosy o tym, że w, <laughs> w prawdziwym sezonie tam wszystkich zniszczą, są prawdziwe, czy może jednak prawda jest z drugiej strony. Wszystkich sprzedać. A skoro już przy wszystkich jesteśmy, to porozmawiajmy o Bogu wszystkich piłkarzy, Zlatanie Ibrahimowiczu. Pierwszy oficjalny mecz w Anglii, Manchester United z Leicester City, walka o tarczę wspólnoty. Wygrany mecz przez e, graczy z Manchesteru dwa do jednego po bramce na dwa jeden Zlatana Ibrahimowicza. I może Ibra w całym meczu był naprawdę mało widoczny, ale właśnie to jest ten piłkarz. On ma się znaleźć w polu karnym w odpowiednim momencie, wyskoczyć, dostawić ten łeb albo strzelić przewrotkę po potrójnym salcie z tulupem i dać swojej drużynie tytuł. I to właśnie zrobił w pierwszym oficjalnym meczu, strzelając pierwszą bramkę na wagę trofeum. Śmiem twierdzić, że ten darmowy transfer United już da United więcej tytułów niż Higuain Juventusowi, ale no zobaczymy. Co do Leicester, nie zagrał Kapustka, nie dziwi mnie to kompletnie, bo przecież był świeżo po przyjściu, ale zobaczmy na Musę, to jest bardzo ciekawy piłkarz, zresztą wspominał o tym Bolchester w pilotażowym odcinku Pan Premier League Mówi. Naprawdę powiem Wam, że ten gościu bardzo imponuje i myślę, że to jest kwestia czasu, aż on wywalczy sobie miejsce w podstawowym składzie Lisów. A w kwestii United spodziewałem się trochę więcej. Wiadomo, że Mourinho pracuje tam krótko, jeszcze nie było tego jego najważniejszego elementu, czyli Pogby, ale mimo wszystko po tych sparingach Leicester, w którym oni zaprezentowali się, powiedzmy sobie to wprost, naprawdę słabo. Nagle grają z United i ta porażka dwa do jednego wydaje się uzasadniona, ale naprawdę nie odstawali poziomem, a przypomnę, że to nie oni kupywali zawodników za grube miliony. I to nie u nich gra Ibrahimowicz. <laughs> I na koniec bardzo krótko i zwięźlej na temat chcę Wam pokazać, dlaczego w pewnym momencie odszedłem od formatu Hala Dzieci, skupiając się na kibicach wszystkich klubów i na wszystkich drużynach. Im częściej uświadamiałem sobie i dostawałem od ludzi wiadomości, zobacz stary, co się dzieje na drugiej stronie, tym bardziej stwierdziłem, że cholera, to prawda, że głupota nie ma przynależności klubowej. Ale ten Disblaster jest żałosny. Krytykowanie Barcy i jej zawodników, zwłaszcza Messiego, kiedy tylko się da, nieważne czy słusznie, czy nie. Jakieś photoshopowane zdjęcia Messiego pijącego, naśmiewanie się z niego. Messi lubi człapać nie tylko na boisku. Serio? I dorzućmy do tego wypowiedź drugiej niewiasty. Generalnie nie wiem, jak niby zagorzały fan Barcy mógł się zniżyć do takiego poziomu. Chwalił Real, jego zawodników. Mówił, że Real robi się super mocny, to nie przypadek, że w trzy sezony wygrali dwie Ligi Mistrzów. Umieszcza Ronaldo w swojej wymarzonej jedenastce. Ciągle niekorzystnie wypowiada się o Messi, niesamowicie go krytykuje i mówi, że ma coś z psychiką, bo w końcu przefarbował włosy i zrezygnował z kadry. Stwierdza, że strzelił focha na cały kraj. Żeby była jasność. Nie mam i nigdy nie będę miał najmniejszych problemów z krytykowaniem zawodników czy zarządu jakiejkolwiek drużyny. Żeby była jasność, nie mam i nigdy nie będę miał problemów z chwaleniem zawodników zespołów, bez względu na to, do jakiego zespołu się nadają. Jeżeli ktoś uważa, że na przykład Cristiano Ronaldo nie powinien znaleźć się w jakiejś jedenastce tylko dlatego, że ktoś jest kibicem Barcelony, a umiejętnościami chyba, chyba jednak tam pasuje. <laughs> Albo jeżeli uważa, że Messi, kapitan zespołu, wielki kapitan, piłkarz uważany przez wielu za najlepszego w historii, mówi po przegranym finale Copa America, kiedy wszyscy są podłamani i uwaga, powtarzam, kapitan zespołu mówi, to dla mnie za dużo, e, dla mnie temat reprezentacji jest zakończony. No to jeżeli dla kogoś coś takiego jest normalne, To ja się bardzo cieszę, że jestem krytykowany przez taką osobę, nie używając tutaj więcej argumentów. A obiektywizm, coś takiego jak obiektywizm ogólnie nie istnieje, więc yy, nawiązując do tytułu i samego faktu, czy ja jestem obiektywny, nie, ja daleki jestem od obiektywizmu. Yy, ja jestem jak najbardziej subiektywny, tylko w swoją stronę, wiadomo, no dziwne, żebym był w czyjąś stronę. Także jak ktoś wam kiedyś mówi, że jest obiektywny, albo jak wam się wydaje, że jesteście obiektywni, albo jak wam się wydaje, że jesteście świetnymi kibicami, bo nie zauważacie oczywistych rzeczy, jak na przykład o, zobaczcie sobie filmik z, z symulacją Neymara i przeczytałem wczoraj no kilkanaście komentarzy o tym, że to wcale nie było zanurkowane. I myślę sobie, że bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, bo gdyby nie wy, to moja działalność nie miałaby sensu. Także pozdrawiam serdecznie, liczę na więcej, podsyłajcie <laughs> tego typu smaczki, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.